Teraz jeszcze dwa, właściwie trzy ćwiczenia, krótko, które będą nas dotleniać, wpływać na naszą równowagę i na naszą stabilność w ciele, umyśle i funkcjonowaniu emocjonalnym. I to są najważniejsze jakby cele dla tego, co teraz pokażę. Pamiętaj o utrzymaniu prostej głowy, o oddychaniu przeponowym. I to są najważniejsze rzeczy, o których musisz pamiętać i świadomie nad nimi panować podczas ćwiczeń. Nie jest to łatwe. Pierwsze ćwiczenie będzie ćwiczeniem po prostu naprzemienne maszerowanie i maszerujemy naprzemiennie. Nastawiasz sobie stoper, włączasz muzykę, która jest dla Ciebie przyjemna. Możesz patrzeć w lustro, żeby utrzymać głowę w linii środkowej ciała. Oddychasz przeponowo w każdym ruchu i ćwiczenie wykonujesz 5 minut. Jak już będzie dobrze szło, to robimy takie ćwiczenie. Również oddychasz przeponowo, utrzymujesz głowę w linii środka i przenosisz wzrok z bliży do dali i z dali do bliży. Wykonujesz 3-4 minuty. Ostatnie ćwiczenie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. I kończymy.